Siemano wszystkim, tak jak wcześniej już mówiłem w komentarzu tam chyba Laga i y, kogo to? Brita. Nagrywam swoją grę, chociaż jedną się wydaje nagram. Chyba że mi się uda też drugą. Nie wiem, zobaczymy. O, lagi. Muszę napisać, bo akurat laguje.
Dobra, dobra. Gotów do pracy.
Dobra, no to zabawę dajemy. E, tak jak już wcześniej mówiłem, jest to turniej, turniej R P S kropka P L organizowany przez Tanisa. Tanis tam akurat ma swojego streama, więc teraz chyba na żywo streamuje. Tak mi się przynajmniej wydaje. E, to co ja teraz porobię? Wyślę peonka na zwiat. Standardowo. Sprawdzimy, czy, czy nie ma go czasem obok mnie. <clears throat> Było dobrą sprawą. Jakbym miał blisko do niego, to by było już teoretycznie pograne. Ja zagram sobie B M-em i bodajże chyba S H sobie zrobię. Ale to się jeszcze okaże. Miałem jakieś lekkie lagi na początku, ale już chyba jest ok. Gramy na Garenie, na G G C standardowo. Mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ja sobie tak liczę na głos, ile mi drewna zbiorą, żebym sobie mógł zbudować kolejne legowisko. I czy mam go obok siebie? Nie, nie mam go obok siebie. A zaraz, przecież ja chyba na losowego grałem. Muszę chyba sobie kukać dalej. Nie zwróciłem, kurde, uwagi. Cholera jasna. Wielki mój błąd. Napiszę do niego. Trochę jak głupota, no ale dobra. Ja poharasuję sobie. Aha, ork. Ork. No to, to już mi wszystko wyjaśniło. Ja go harasować nie będę, jeśli to jest ork.
Jakie to zadanie? Czego ty chcieć? Trzeba więcej złota. Trzeba więcej złota.
Od razu idę na creep tutaj, żeby zdobyć itemek.
Smakuj mojego ostrza.
Mam nadzieję, że mnie chłopek nie znajdzie teraz, jak creepuje. Byłoby to bardzo, bardzo niefajne. Także on jest naprzeciwko mnie. I tam jak troszkę lipny. Ale już sobie jakoś trzeba poradzić z tym. Ojej, chyba mi go skosił. A nie, nie skosił go. Więc przyszedł do mnie. Dobra, dobra, rozumiem, rozumiem. Zobaczymy, co zrobi.
Do twojej dyspozycji.
Na razie pobronimy się troszeczkę. Nie ma sensu nic zrobić innego.
Do pracy. Tak. Gotowe.
Jeszcze raz trafi. Ajaj, ajajaj. To był mój błąd. Bardzo, bardzo niefajny błąd, który mnie będzie trochę kosztował w tym momencie.
Słucham i jestem posłuszny.
I tem jak sobie pójdę sprzedać, nie jest wart mi tutaj nic.
Panie.
I sobie kupię buty.
Wybór. Jesteśmy atakowani.
O, teraz czy ja zdobędę tyle kasy, żeby to teraz...
Trzeba więcej złota.
Żeby mi kupił buty? Kupił mi buty.
Tak. Tak.
Dobra, ja się wrócę.
Jakie to zadanie?
Butki.
Tak, panie.
Tam. Nie ma sensu.
Jakie to zadanie?
Jak na początek to wyszło dość troszkę słabo.
Świetny wybór.
Ale tak to już bywa.
Jakie to zadanie?
Dobra, kupiłem budki. Możemy teraz sobie chodzić już. Trzeba dokończyć tego creepa. No bo sprawdzimy, czy on czasem nie creepuje. Będzie chyba bardziej, mi się wydaje, lepsze rozwiązanie. A wydaje mi się, że tak może być. Jeśli tak, to zrobił jego
Panie.
koronka. Zawsze to jest troszkę doświadczenia. Plus, o, widzę, że tu skończył, więc zaraz tutaj pewnie przyjdzie.
Zadanie. Do twojej dyspozycji.
Dobra, i wpadamy mu na chatę. Bo o to kurde chodzi. No i o to mi chodziło.
Posmakuj mojego ostrza.
No i, i to się nazywa początek. Początek, który teraz po prostu wyrównałem wszystko.
Jakie to zadanie? Tak, panie.
Czasami można powiedzieć, że to był akurat map hack, ale mm, chyba wszyscy wiedzą, że to nie jest map hack.
Zadanie. Do twojej dyspozycji. Zadanie. Tak, panie.
Dobra, wejdziemy mu na chatę.
Jakie to zadanie?
Pozwolniamy mu troszkę ekonomię.
Ha!
Bo o to, o to tutaj chodzi. Pada? Nie padł.
Jakie to zadanie?
Zobaczymy, co zrobi. Czy on mi wpadnie tutaj na chatę, czy też nie. Ale o to chodziło mi, żeby troszkę go zwolnić.
Jakie to zadanie? Do twojej dyspozycji.
Dobrze, S H już idzie. Zwolniłem mu troszkę ekonomii.
Coś trzeba zrobić?
To jest, wydaje mi się, w tym momencie najlepszym zagraniem. Teraz może zrobimy ten trik, ale się już wycwanił. Może S H mi wyjdzie
Jakie to zadanie?
akurat
Słucham i jestem
na czas.
Tak, panie.
Ja się wrócę do niego do bazy. W tym momencie widzę, że sobie pokupował parę przedmiotów. Nie, nie, nie opływa się.
Czego ty chcieć? Panie? Dabu. Dabu. Do twojej dyspozycji. Czego ty chcieć?
Chcesz zobaczyć coś naprawdę?
Jakie to zadanie?
Ciach, jeden padł. Drugi padł.
Posmakuj mojego ostrza.
Gdzie się schowali?
Panie. Hoj! Słucham i jestem posłuszny. Tak! Gotowe!
I dobrze, mamy troszeczkę przewagi nad nim.
Poprowadź moje ostrze.
Dyspozycji.
Ale tak się nie mogę też tutaj łasić.
Użyj mojej mocy. Gdzie się schowali wrogowie?
Ojej, to był teraz pieprzony błąd.
Dyspozycji. Tak! Gotowe!
Trochę duży błąd. Daję.
Praca, praca.
Znikaj tu.
To będzie moją następną ofiarą. Użyj mojej mocy.
Tak, panie. Słucham i jestem posłuszny.
Gdzie się schowali wrogowie? To będzie moją następną ofiarą.
Jakie to zadanie?
Ajaj. Bardzo kłopotliwa dla mnie sytuacja.
Jakie to zadanie? Tak, wodzu? Jakie to zadanie? Tak, panie.
Poprowadź moje ostrze. Ruszaj do
Ale jest ok, na razie jest ok.
Jest proste.
Ja się tak skupiam na tym, na rozmowie i niestety, ale też negatywnie wpływa na moją grę.
Mojej mocy. To będzie moją następną ofiarą.
Ale więc troszkę się skupić na grze.
Duchy są wokół mnie.
O, tutaj jednak pullme zatrzymał grę. Dlaczego? Ale dobra, na razie może nie będę się odzywał, żeby skupić się bardziej na grze. Jeśli coś, to będę komentował w trakcie. Let's go.
Tak, panie.
Poprowadź moje ostrze.
Jakie to zadanie?
Użyj mojej mocy. Widziałem to w snach.
Do twej dyspozycji. Posmakuj mojego ostrza!
Prowadź moje ostrze.
Czego ty chcieć?
Jestem jednym z ziemi.
Tak, panie.
Prowadź moje martwi.
Jakie to zadanie? Badania zakończone.
Widzę.
Tak, panie.
Użyj mojej mocy.
Do twej dyspozycji.
Mnie.
Jakie to zadanie? Czego ty chcieć?
Widziałem to w snach.
O! Świetny
W tym momencie widzę, że nie ma sensu chyba nic tu robić.
Jakie to zadanie?
Poczekam sobie spokojnie.
Będziemy czadować.
Co tam wykombinuję.
Gotów do jazdy. Tak!
Widziałem to w snach.
Tylko powiedz. Do twej dyspozycji.
W tym momencie może mieć przewagę.
Tak, wodzu?
Najlepszym momentem by było wyjść na plecy.
Tak, panie.
To samo uczynię.
Jakie to zadanie?
Widziałem.
Trzeba ci czegoś? Tylko powiedz. Jakie to zadanie?
Strasznie mi tutaj dokuczają, wydaje mi się, delay albo lagi. To bardzo.
Do twej dyspozycji.
To będzie moją następną ofiarą.
Słucham i jestem posłuszny.
Dobra, dokończę sobie tego creepa.
Tak!
Na wezwanie.
Jakie to zadanie?
Na wezwanie.
Tak, panie.
Trzeba ci czegoś?
Dobra.
Gotowe.
Trzeba ci czegoś?
Sobie już na razie.
Jakie to zadanie?
Widziałem to w snach.
Świetny wybór.
Użyj mojej mocy. Jestem jednym z ziemi.
Tylko powiedz. Tak, panie. Tak! Hoj! Jakie to zadanie? Do twej dyspozycji. Słucham i jestem posłuszny.
No, na razie jest taka walka trochę bardziej atakuj i wracaj.
Gotów do jazdy. Trzeba ci czegoś? Jakie to zadanie?
Jestem jednym z ziemią.
O! Tak, panie.
Muszę jeszcze pokupować parę rzeczy, bo tak to tutaj szybko popadam.
Będziemy czadować.
Do twej dyspozycji.
Przydałoby mi się w cholerę, w cholerę doświadczenie, którego w tym momencie nie mam.
Hoj!
Widziałem to w snach.
Tak, trzeba ci czegoś?
Trochę mi to przeszkadza. Wiem, że mnie widzi, więc jeśli gdzieś ruszył, będzie musiał cofnąć.
Jednym
Tak! Do twej dyspozycji.
Ja sobie tepnę.
Nie duchy ziemi. Jestem jednym Na plasterki!
Panie. Tak,
Widziałem to.
Jednostka kogoś się zawsze przyda.
Tak, wodzu? Do twej dyspozycji. Trzeba ci czegoś? Ruszaj szybciej. Prowadź moje ostrze. Dobra. Tak, wodzu?
Do twej dyspozycji.
Uratować.
Trzeba ci czegoś? Tak, panie. Słucham. Jestem posłuszny. Jakie to zadanie?
Ale chyba już mam zwycięstwo raczej w ręku.
Będzie moją następną ofiarą. Prowadź moje ostrze. Tylko powiedz. Na wezwanie. To będzie moją następną ofiarą.
Trzeba do twej dyspozycji. Jakie to zadanie? Tylko powiedz. Świetny wybór.
Będzie moją następną ofiarą. Drogę! Prowadź moje ostrze.
Tak!
Tylko To będzie moją następną ofiarą.
Do twej dyspozycji.
Prowadź moje ostrze.
Tak, panie.
No i raczej chyba mamy zwycięstwo tutaj.
Użyj mojej mocy.
Jakie to zadanie?
On się rzucił
Tylko powiedz.
za tym, co nie... A w sumie widzę, że...
Do twej dyspozycji.
Jazda!
A zrobimy trik. I G G. Koniec. Także zwyciężyliśmy. No i cóż. I tyle. Nie ma się tu rozgadywać. Z tego, co mogę powiedzieć, przeciwnik troszkę mi się wydaje za bardzo szarżował. Za bardzo wychodził do kontrataku na mnie. Niestety mu to nie wyszło na dobre i tak to wyszło. Ja też miałem dużo szczęścia, że go złapałem na creepie i dało mi to drugi level. No i potem spokojną starałem się grą to jakoś zrównoważyć. No i tyle. Mi się wydaje, że tak to było chyba najlepsze wyjście. Tylko mogę zaznaczyć, że to była moja pierwsza gra od długo, długo dawna w sumie. Także nie jest źle według mnie. Ale dzięki, dzięki za, za oglądanie i do następnego razu, bo drugiej gry chyba już nie pokażę, żeby się skupić na turnieju. Choć w sumie na pewno później tam pozaznaczę, jak to wychodziło. Także trzymajcie się, pozdrawiam, hejas.